Witajcie, czwarta rano, lotnisko Modlin. Dzisiaj lecimy do Bari, południe Włoch. Bilety kosztowały nas dla dwójki dziewięćset złotych. Zapraszamy. Jesteśmy na lotnisku w Bari. Chcieliśmy pojechać autobusem numer szesnaście do centrum za jeden euro. Niestety autobusy kursują co czterdzieści minut i nie załapaliśmy się. Gdybyśmy chcieli pojechać pociągiem, cena od osoby pięć euro, więc ponieważ jesteśmy dużą grupą, bierzemy taksówkę za trzydzieści, czyli za osobę zapłacimy po pięć euro za kurs. Trochę brudnym bym powiedziała, ale w tymże sklepiku dzieją się takie rzeczy oto, że jeden litrzyk takiego białego winka tego kosztuje złoty trzydzieści, euro trzydzieści, a czerwone mamy za dwa piętnaście. Pan daje zdegustować, mówi leciusieńko po polsku i wino jest pierwsza klasa. A to jego sklep i gadżety albańskie. Albańczyków jest tutaj mniejszość narodowa, całkiem spora. Proszę, oni tutaj rzeczywiście chyba pielęgnują tą swoją tradycję. Pewnie jakaś rodzinna fota. Pizzeria, pizzeria przy naszym domku nazywa się Bowl Salads albo Soho, nie wiem, która to jest nazwa. W każdym bądź razie zamówiliśmy pizzę trzy. Mamy dwie, capricciosa osiem euro. Takie ciasto grubaskowate troszeczkę, ale ładnie wypieczone. A to jest pizza biała, nie mam pojęcia z czym, ale na pewno bez pomidorów dla naszej ukochanej Anny. osiem dziewięć euro. Czekamy na resztę. Oto jest rachunek za nasz obiadek. Kupiliśmy trzy duże pizze, trzy piwa, jedną wodę, cztery kawy i do tego szyneczkę i zapłaciliśmy czterdzieści osiem euro. Zwróćcie uwagę, że sześć euro zapłaciliśmy za serwis, czyli za tak zwany napiwek. I tutaj we Włoszech serwis, tudzież coperto jest prawie do każdego rachunku doliczany. Zakupiony dzisiaj bilecik, jedziemy do Polignano a Mare, trzydzieści trzy kilometry, pociąg lokalny dwa euro sześćdziesiąt. Taki bilet kasujemy tutaj na peronie i jedziemy.
Che cosa c'è dentro di te che ti fa unico e mi fa innamorare di te?
Mi piace sempre passeggiando, stuzzicandoti con frasi come sto invecchiando, sopra ti. E forse proprio il tuo carattere è impossibile che mi fa innamorare di te.
Cosa sei, cosa sei, cosa sei?
Cosa sei, cosa sei, cosa sei, cosa
Przyszliśmy do tej knajpy dzisiaj w zasadzie w jednym celu, żeby spróbować poliniańską ośmiornicę. I mamy jej dwie wersje. Ta jest grillowana z cytryną po prostu, a tutaj jest sałatka z owocami morza. Ośmiornicy tutaj na razie nie widzę, ale y, być może nie, do, dogrzebałam się do małych ośmiornicek. Czek. osiem euro, dziesięć euro. Tutaj pozostałe osoby mają chusteczki, również z owocami morza, yy, bez sosu pomidorowego. Tego, tych owoców morza to tam za dużo nie ma, głównie klucha.
E chiedi cuore, ma sai già che cosa metterti. E questo modo un po' file di non crescere.
Jesteśmy w Polignano a Mare na najsłynniejszym tarasie widokowym, na najsłynniejszą flaszkę. Tutaj swego czasu były organizowane skoki Red Bulla do wody. Tam była taka trampolinka, nazwijmy to trampolinka, ustawiona. W zasadzie mój komentarz jest zbędny. Można zobaczyć, jak jest pięknie, nietypowo. Co potrafi matka natura stworzyć.
Dici di sì, ogni istante anche adesso così. Cosa sei, cosa sei?
Kwintesencja Polignano. Białe domki, wąskie uliczki, kwiaty w doniczkach.
Come sei quando ti cavoli e mi ricordi cosa perderei nel perdere.
Jesteśmy przy dworcu w Bari i poznaliśmy taką młodą parę, która stoi za mną, blondynka, dziewczyna w spodenkach z chłopakiem. Chcemy się udać na plażę Pomodoro. I ona, używając translatorka, powiedziała nam, że mamy pojechać autobusikiem dwa. Nie musimy kupować biletu, ponieważ w Bari nikt tego nie robi, a ona nas dalej pokieruje. Jadąc autobusem numer dwa z centrum Bari, dojechaliśmy po pięciu minutach na plażę Pomodoro, która, jak widać, co nie jest częstą rzeczą we Włoszech, jest piaszczysta, jest płaska, jest mięciuśka, przyjemna. No oczywiście tłum jest, jest weekend, jest lipiec, ale spełnia nasze oczekiwania w stu procentach.
Innamorato di te. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Chips, chips.
Tego miasta w Bari. A za murami taka oto fiesta. Ser żółty, który pan kroi w jakieś takie kawały, a potem wrzuca tutaj do takiej buzującej olejowej frytury. Jeszcze tego nie jadłam, więc nie wiem, co to będzie. A tutaj drugi taki specjał regionalny. Ponczusie, które pan smaży. Ponczusia zjadłam. <laughs> Ponczusia zjadłam. O, ponczusie wyglądają tak. A to jest ciasto, z których ponczusi pan... pan...
Popizie!
Popicie?
Popizie!
Po... Popice! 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 No. Okazało się, że coś, co miało być serem smażonym na głębokim tłuszczu, jest po prostu polentą. Polentą smażoną w głębokim tłuszczu. O, takie szału nie ma. Jesteśmy w Porta dell'Antica, w Monopoli, małym porciku, a przed nami y, łódki Gozzi. Uważaj. Charakterystyczne łódeczki dla tego miejsca, wciąż pracujące, wciąż wypływające na połów y, małych muszli, drobnych ryb i ostryg. Porto Vecchia, czyli stary port w Monopoli, i plaża Porto Vecchia. Plaża jest wąska, kamienista, jest tam trochę piachu, ale nie to jest w tym miejscu ważne i nie to jest piękne. Piękny jest ten widok. Jesteśmy na Mercato Generale. Taki duży bazar, no dziesięć minut piechotą od centrum miasta. Jest godzina jedenasta i to już jest trochę za późno, ponieważ bardzo dużo stoisk jest zamkniętych. Niemniej jednak jeśli chodzi o owoce, warzywa, wędlinę, mięso, to wszystko jest. Ryby już są zamknięte, pieczywa już praktycznie nie ma. Idziemy dalej.
Dzisiaj jedziemy autobusem do Castellana Grotte z miejscowości Bari. Przystanek autobusowy znajduje się na tyłach dworca kolejowego. Tam jest, nazwijmy to, dworzec centralny autobusowy. Kupiliśmy bilety w obie strony. Jeden bilet w jedną stronę kosztuje dwa dziewięćdziesiąt, na powrót tyle samo. Te bilety nie są na godzinę, tylko są na dzień. I warto, będąc w Bari, w ogóle we Włoszech, zainstalować sobie taką aplikację, nie wiem, czy to będzie widać, Trenitalia. Ponieważ po pierwsze, pani w informacji nie zna języka angielskiego, a po drugie, no niestety nam udzielono złej informacji, musieliśmy pół godziny dłużej czekać na autobus. Jesteśmy w miejscowości Castellana Grotte. Przyjechaliśmy tu po to, aby zobaczyć Grotte di Castellana. Zapraszamy do środka. Idziemy na dwugodzinną wycieczkę z włoskim przewodnikiem. Jaskinie Castellana di Grotta. Nie pokażemy zbyt długiego filmu, ponieważ tutaj nie można ani kamerować, ani filmować i oni rzeczywiście bardzo tego przestrzegają, bardzo to sprawdzają. Idzie pani, która rzeczywiście obserwuje, co się dzieje. Niemniej jednak, niemniej jednak jaskinia jest warta zobaczenia, zwłaszcza ostatnia grota, Grota Biała, przepiękna. Przyszliśmy na targ rybny, żeby popróbować surowych e, rybek, surowych muszelek, ale to chyba nie jest to miejsce, bo jest tylko jedno stoisko i tak naprawdę do próbowania nie ma nic. Ale rybka wygląda super fajnie, świeżo. Najfajniejsze jest to, bo to jest jakaś piorąca się ośmiornica. Godzina szósta sześć rano. Dziś jedziemy pociągiem do Matery. Yy, komunikacja wygląda w ten sposób, że jedziemy z Bari do Altamura, z Altamura do Matery. Jest to jeden bilet, koszt biletu pięć euro. Jesteśmy w Materze, w mieście, które jeszcze do lat pięćdziesiątych było nazywane hańbą Włoch ze względu na panujące warunki tu życia. Teraz jest wpisane na listę dziedzictwa UNESCO i przyciąga rzesze turystów. Zapraszamy. Widzimy groty skalne, w których jeszcze do lat pięćdziesiątych mieszkali ludzie razem ze zwierzętami. Rząd włoski, chcąc no, poprawić warunki życia tym ludziom i uniknąć szerzenia się chorób, wybudował bloki, a ludzi wysiedlono. Teraz może jaskinie nie, ale miasto jest znów zasiedlane i oczywiście jest atrakcją turystyczną. Jesteśmy w Cassagrocie, grocie, w której kiedyś mieszkali ludzie, urządzonej właśnie w ten sposób. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego wyludniono stąd wszystkich, natomiast jeszcze w osiemnastym wieku w Materze mieszkało czterdzieści tysięcy ludzi. Wracamy. Rada wuja Toma. Materę warto zaplanować rano, ze względu na to, że po pierwsze rano nie ma tłumów, po drugie nie ma takiego upału. Po godzinie jedenastej naprawdę upał jest nie do wytrzymania. Będąc w Bari nie możecie ominąć tej oto restauracji Mastro Ciccio. Miejsce znane przez większość turystów, przez wszystkich miejscowych. Sądząc po tłumie, można spodziewać się najlepszej jakości. Zapraszam.
Non chiamarmi, non cercarmi.
Zobaczcie, istne Szaleństwo gastronomiczne, prosciutto, burrata cała w czarnej bule, kotlecik, owoce morza, macka ośmiornicy wygrillowana po prostu w sposób idealny, jakieś, nie wiem, szaszłyki, nawet nie wiem, co to jest, to wszystko, różna buła, burrata dla koneserów mniejszego głodu. Nie, no nie ma mniejszych bułeczek, ale to jest tak mięcho, mięcho, owoc morza. Są jeszcze sałatki w ofercie, dla każdego coś dobrego. Taka sobie torebeczka, a w tej torebeczce mnóstwo dobroci. Proszę. Sałatka z tuńczykiem, w zasadzie ze stekiem z tuńczyka. Buła, ale najważniejsze co w bule. Ośmiornica. Potrzymaj to, proszę. A za to wszystko zapłaciliśmy, uwaga, uwaga, tada! Czyli jednym słowem buła, sałatka i pomperoni, dwadzieścia euro. Witajcie, dziś w planach mamy miasteczko Ostuni. Jedziemy pociągiem za sześć euro do miasteczka. Podróż będzie trwała około godzinę. Następnie musimy wziąć autobus miejski, ponieważ ze stacji do y, miasta, do centrum jest około pięć kilometrów, więc zapraszamy. Na stacji w Ostuni minusem jest to, że na autobus czeka się około godziny. Tutaj autobusy do centrum miasta jeżdżą niestety raz na godzinę i myśmy trafili w tą dziurę. Więc przyszliśmy sobie na latte macchiato do sklepiku stacyjnego.
Pregherò per te che hai la notte nel cuore e se tu lo vorrai, griderai. Io t'amo, t'amo quando caliente il sol, qui sulla spiaggia vedo il tuo volto vibrare.
Jesteśmy w Ostuni, uroczym białym miasteczku na wzgórze. Minusem naszej dzisiejszej wycieczki jest fakt, że jest sobota, jest niestety dziki tłum ludzi, więc idąc główną ulicą odbiera to urok niewątpliwie miejsca. Natomiast w momencie, kiedy wejdziemy w takie boczne uliczki i jest pusto, jest po prostu bajecznie, jest pięknie, są turkusowe drzwi, turkusowe okiennice, kocurki leżą, mili Państwo z Wielkiej Brytanii, <laughs> którzy robią nam zdjęcia, jest cudnie.
Sobie w Ostuni do jednej z knajpek na Starym Rynku i zamówiliśmy taką oto cudowność. Deska tutejszych przysmaków z tłustym jakimś tam boczkiem, z pyszną buratką i z różnymi serkami. Czekamy na drugą, niemniej jednak taka deseczka kosztuje około dwadzieścia euro. Dostaliśmy drugą deseczkę. Część tych rzeczy się powtarza. To, co jest nowe. Bakłażan, cukinia, taki bakłażanek, natomiast y, sery i wędliny są dokładnie te same. Jesteśmy na placu Martiri della Foibe i tutaj należałoby zakończyć wycieczkę po Ostuni właśnie po to, żeby zobaczyć Ostuni na dłoni. siódma pięćdziesiąt rano. Dziś jedziemy do Arbelobello. Autobusik y, będzie jechał godzinę pięć, koszt biletu to cztery trzydzieści. Na co warto zwrócić uwagę? Autobusy do Arbelobello są w zasadzie co godzinę, natomiast jedne jadą godzinę, jedne jadą dwie godziny, więc patrzcie na to!
Balla. Balla.
Jesteśmy w miasteczku Arbelobello, znanego przede wszystkim z białych domków trulli, które widać za nami. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia, więc jeszcze nie ma tłumu, więc y, warto, warto do takich miejsc przyjeżdżać rano.
In, balla insieme a me. Balla. Come prima e più di prima t'amerò. Una lacrima sul viso pregherò. Azzurro quando quando volare ti sarà. Canta insieme a me. Balla. Hey, hey.
Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita, ti darò.
Likieri Nazionali, czyli limoncello, zobaczcie w jakich kubłach. Ym, I dwa likiery gorzkie, o których warto powiedzieć. To coś, to coś to w sumie znamy, bo to jest jak Vecchia i Vecchia Romagna. Smakuje trochę karmelem, trochę Coca-Colą. Gorzkie, słodkie, bardzo dobre. Natomiast to, to jest hit na upalne dni. Jeśli ktoś chce się kotłować po dziesięciu minutach, wystarczy, że wypije taki jeden.
Pregherò per te, che hai la notte nel cuore, e se tu lo vorrai, griderai.
Io t'amo, t'amo quando Qui sulla spiaggia vedo il tuo volto vibrare accanto a me. Quella lacrima sul viso è un miracolo d'amore che si avvera in questo istante per me, che non amo che te. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita?
Dziś wybieramy się na kolację do restauracji La Tana del Polpo, promowanej, polecanej przez wszystkich blogerów, znanej z owoców morza, ryb. Jest to kuchnia południowo-włoska, mam nadzieję, że pyszna. Zobaczymy, co będzie na talerzykach. Zamówiliśmy owoce morza w takiej leciutkiej fryturce. To jest porcja dla jednej osoby. Myśmy wzięli to dla dwóch. Koszt takiego dania to około trzynaście euro. Uważam, że dla dwóch osób to jest pokokarne. To jest czarny makaron domowy z kreweteczkami, z sosem z pesto, z czymś tam jeszcze, też dwanaście czy trzynaście euro. Ale najlepsze jest to. Surowy łosoś, tatar z tuńczyka, cytrynka, porcja ogromna, około czternaście euro.
E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo, vengo da te.
Właśnie zakończyliśmy naszą pyszną kolację w restauracji. Kolejeczka, która tutaj jest po mojej prawej, świadczy o tym, jak ta restauracja jest dobra i o tym, że jest polecana we wszystkich blogach. Google daje jej cztery i pięć. Ja to potwierdzam, naprawdę jedzenie jest pierwsza klasa. Sam fakt, że pan podając całą rybę, filetuje ją, oddziela kosteczki, oddziela ości i ładnie łyżeczką wydaje mięsko na talerzyk, dla mnie to jest po prostu najwyższa szkoła jazdy. Polecam. Jesteśmy na ulicy Arcobocca, zwanej ulicą Orecchiette. Właśnie na tej uliczce możemy znaleźć panie, które robią świeży makaron zwany orecchiette, czyli uszka.
Forse tu mi bacerai.
Kończymy nasz urlop w Bari. Jest to świetne miejsce wypadowe, jeżeli chcecie zwiedzać Apulię. My spędziliśmy tutaj kilkanaście dni, odwiedziliśmy pięć miasteczek: Polignano, Monopoli, Ostuni, Matera i Arbelobello. Część tych miasteczek wymaga całodniowej wycieczki, część można połączyć, na przykład Polignano i Monopoli. Byliśmy również w Castellanie Grotta. Bari to świetne miejsce wypadowe, jeśli poruszacie się pociągiem, tak jak my, ponieważ tutaj połączenia pociągowe są naprawdę świetne, bilety nie są drogie, więc warto. Oczywiście my wybraliśmy akurat te miasteczka ze względu na ilość czasu, którą mieliśmy, ale miast w Apulii do obejrzenia jest całe mnóstwo, także wybór należy do Was.